Vamos. Uno, dos, tres.
Witajcie na moim kanale, mam na imię Kamil, a dzisiaj omówimy sprawę złotej piłki dla Karima Benzemy. Zapraszam. Kreator, goleador, lider. Kiedy tracisz dwóch podstawowych zawodników środka obrony, wtedy musisz postawić na atak. Tak właśnie zrobił Carlo Ancelotti. Po powrocie na Santiago Bernabeu Carlo Ancelotti przekonał się, że ma nowego lidera. Um, oczywiście wtedy, kiedy Carlo prowadził pierwszy raz Real Madryt, um, cała gra ofensywna opierała się na tym, aby Cristiano Ronaldo dostał odpowiednią piłkę i mógł strzelić na bramkę. Teraz ma nowego lidera i jego imię i nazwisko to Karim Benzema. Bo przecież Karim Benzema stał się jedną z największych gwiazd La Liga po odejściu Leo Messiego. Nie no, powiedzmy, powiedzmy sobie wprost, stał się największą gwiazdą La Liga. Przyznał to nawet ten debil Tebas, ale akurat jego zdanie gówno mnie obchodzi. Pewnie was też nie za bardzo. Muszę przyznać, że Benzema w tym sezonie naprawdę kozaczy. Przecież on w pierwszych sześciu spotkaniach zdobył aż osiem goli. Dobrze jak na kota, co? Jose pewnie tam z Romy przygląda się nadal Benzemie i pewnie sobie gdzieś tam ten kamyczek dodaje, że u, przecież to ja go tutaj wykreowałem troszeczkę, nie? Benzi stał się prawdziwym sercem Realu Madryt. Dla Benzemy gra każdy, chce mu podawać, chce kreować z nim grę. Nawet Mbappé przecież widzicie, jak on się zachowuje na kadrze w ogóle. Cały czas spędza z nim czas, cały czas mówi o nim w jak najlepszych słowach, cały czas udostępniają siebie na Instagramach i innych postach. Dla Benzemy po prostu chce się grać. On jest kapitalnym zawodnikiem nie tylko na boisku, a jest też mentalnie bardzo dobrym kumplem i dlatego po prostu przyciąga do siebie innych klasowych graczy. Oczywiście przecież jak na wzór wziął sobie go przecież Vinicius. Jeszcze rok temu ta sytuacja z sza-, nie szatni, z tunelu. Ta sytuacja z tunelu, kiedy Benzema do Mendiego mówi, że młody gra dla siebie, żeby mu coś tam nie podawać. Oczywiście zdarzają się takie sytuacje, po prostu został złapany e, przez kamerę i wyszło to na jaw, no ale Vini się chyba nie obraził, wziął się do roboty, wziął sobie na przykład e, Karima Benzemę, no i teraz e, pracują tak dobrze ze sobą, świetnie się rozumieją. No, taki synek, który chce się bardzo przypodobać tacie, no i jak na razie to są naprawdę połączeni i, i fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że będzie się to jeszcze rozwijać. No dobra, ale czy Benzema zasługuje na złotą piłkę? Przemawiają za nim trofea. No nic nie zdobył z Realem Madryt w tamtym roku, ale ciągnął ten wózek Zidana. Przy sześćdziesięciu kontuzjach on cały czas grał, cały czas był zdrowy, cały czas strzelał bramki, asystował, był kreatorem, mózgiem, sercem tego zespołu.
Został powołany do reprezentacji Francji, w której miał dosyć dobry turniej, bo on i strzelał bramki tam, naprawdę on ciągnął ten zespół, w ogóle te bramki były przepiękne, no po prostu Benz tyle. Za parę lat będziemy siadać gdzieś tam w fotelach i mówili sobie, że o, ten ziomeczek strzelił bramkę tak jak Benzema, czyli takie porównanie troszeczkę Zidana i e, e, tego stylu Zidana oczywiście, tego takiej, takiej kultowej maniery, takiego pięknego stylu podań, takiego miękkiego przyjęcia i strzelania takich przepięknych, czystych goli. Oprócz trzydziestu trzech goli i dwunastu asyst w tamtym sezonie Benzema sięgnął teraz jeszcze po Puchar Ligi Narodów, po piekielnie ciężkim meczu z Hiszpanią Luisa Enrique, której ja osobiście nie jestem fanem, ale zgadzam się z jego powołaniami. To nie jest łatwe szukać teraz hiszpańskich zawodników przy kryzysie Barcelony i w Realu też tych Hiszpanów po prostu nie ma. Topornie się ogląda ten, te mecze Hiszpanów. No i przy takim mocnym meczu z Hiszpanami Benzema znowu pokazał klasę, strzelił przepiękną bramkę. Z Mbappe świetnie czuli się na boisku, chociaż tam było naprawdę ciężko. W pewnym momencie Pogba, pamiętam, widziałem, jak się wkurwił, tam zaczął wyzywać ich wszystkich, że nikt do niego nie podchodzi. Hiszpania co chwilę presuje, on nie ma jak wyprowadzić tej piłki, no bo wszyscy sobie stoją i się patrzą po prostu na siebie, kto co zrobi. Więc to był naprawdę ciężki mecz i Benzema znowu pokazał klasę, wygrał, ma trofeum z reprezentacją. Przecież tak długo nie gra w tej reprezentacji, dopiero na Euro grał te mecze i już ma trofeum, już ma złoty medal. No to jest Benzema, talizman. Domenech powinien go całować po stópkach, ponieważ ostatnie mecze Francji nie są za dobre. I widzę Karima Benzemę jako jednego z najlepszych zawodników na świecie. Świetny finisher, jego ruchy zarówno z piłką i bez piłki, świadomość przestrzeni na boisku. Ludzie często mówią o jego bezinteresowności, o tym, że lubi asystować. I choć to prawda, myślę, że wynika to z tego, że po prostu bardzo dobrze czyta grę. Jest to prawdopodobnie najlepsza mieszanka charakteru, jaką można spotkać u zawodników, czyli to ten brak arogancji, klasa, styl, no i te asysty. Karim Benzema z wiekiem po prostu staje się coraz lepszy. Mądrzeje, on po prostu cały czas mądrzeje, on cały czas się uczy tej gry. Mimo że już naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie, to jakby z sezonu na sezon był coraz lepszy. Taki jest syndrom troszeczkę Cristiano Ronaldo, tylko że Cristiano był bardziej samolubny, to trzeba przyznać. Benzema grał pod Cristiano i nigdy nie narzekał. Pamiętacie taką sytuację, kiedy Benzema był wygwizdywany na Santiago Bernabeu, wtedy po bramce, chyba z rzutu karnego, wtedy Ronaldo dał ten rzut karny Benzemie, strzelił gola, zaczął tam pokazywać, to ty, to ty, patrzcie na niego, bicie brawo, bo dzięki niemu wygrywamy, bo on robi tą czarną robotę. Ale czy wygra złotą piłkę? Nie sądzę, nie sądzę, żeby wygrał złotą piłkę, ponieważ nie ma za dużo trofeów w gablocie po ostatnim sezonie. Chociaż ten, chociaż jakby chcieli docenić jego całokształt, to, to mógłby to wygrać. Niestety nie wygra. Myślę, wydaje, że tam Lewandowski rozegra to z Messim, Jorginho moim zdaniem nie ma w ogóle żadnych szans na, na tą złotą piłkę. To nie jest Modric, jego tak medialnie, no, powiedzmy sobie szczerze, żeby wygrać złotą piłkę i nie być napastnikiem i nie strzelać dużo bramek, trzeba po prostu być w Realu Madryt, bo tam się zdobywa złote piłki. Więc no Mbappe, hello. E, <laughs> wracając do Benzemy, top trzy. On będzie w top trzy, mam nadzieję, że go docenią i chociaż będzie w tym top trzy. E, a jakie wasze jest zdanie na temat e, złotej piłki? Czy Karim ma szansę? Zostawcie komentarz, zasubskrybujcie, zostawcie lajka. Bardzo mnie to motywuje do robienia na kolejnych filmików. Cześć!